Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku. Dziś zajmiemy się problemem, który ostatnio mnie dręczył. Był to problem wyrzucania ze wszystkiego, dosłownie z gier, z nawet zwykłych okienek z przeglądarki, wyrzucania nas na pulpit. Przynajmniej mnie. Spotkałem się na wielu forach z takim problemem i dzisiaj chciałem pokazać dosyć dobre rozwiązanie, które właśnie mi pomogło. Robiłem trzy formatowania komputera, niestety nic nie pomogło. A więc zaczynamy. Kiedy nam się dzieje taka rzecz, właśnie wyrzucanie do pulpitu bez powodu, pewnie jest to spowodowane jakimś programem, który nie powinien się włączać podczas startu systemu. Wtedy możemy go wyodrębnić poprzez komendę, wpisując w Windowsie siódemce msconfig i klikamy Enter. W, tej, w tym okienku domyślnie mamy uruchomione uruchomienie naturalne. Potem zaznaczamy uruchamianie selektywne. Odznaczamy tą zakładkę Załaduj elementy startowe. Przechodzimy do zakładki usługi. W usługach musimy zaznaczyć ukryj wszystkie usługi firmy Microsoft, bo one z reguły nie przeszkadzają nam w systemie. Pokazują nam się usługi, które nam się włączają na samym początku komputera. Antywirus, jakieś usługi inne. Steam przykładowo u mnie. Kiedy wy macie takie usługi włączone, naciskacie przycisk wyłącz wszystkie. To wszystko się odznaczy i kolejnym krokiem jest zastosowanie zmian i uruchomienie ponownego, ponownie systemu. Kiedy ponownie uruchomimy system, taka sytuacja nie powinna nam się już zdarzyć, że wyrzuca nas wszystko do pulpitu. Ja wam pokażę przykład, bo tutaj w okienku mam czerwony X i ja miałem tak, że po trzech, po czterech minutach wyrzucało mnie na pulpit i miałem takie okienko. Bez powodu, nie klikałem w pulpit, tylko bez powodu mnie tak wyrzucało. Kiedy ponownie uruchomimy komputer, będziemy mieli wszystko odznaczone. Ja uruchomiłem ponownie, ale antywirus musiał i tak się włączyć. No to nie było przez antywirus spowodowane. I teraz, aby wyodrębnić jeden program, musimy zaznaczyć połowę, yy, połowę tych rzeczy, które tutaj jest. Czyli na przykład te trzy tutaj nie zaznaczamy, a te tutaj trzy u góry nad antywirusem moim akurat zaznaczamy. W waszym przypadku może być to więcej yy, usług, także może, musicie o połowę wyodrębnić. Możecie też robić metodą prób i błędów. Yy, To znaczy włączać jeden proces, ponownie uruchamiać system. Jeden proces, ponownie uruchamiać system. Jeśli uruchomicie jeden proces i ponownie uruchomicie komputer i problem będzie się yy, jakby nanawiał, czy jakoś tak, to znaczy, że jest to spowodowane tym, pro, tym, tą usługą, tym procesem. U mnie akurat to było iPod Service, nie wiem dlaczego akurat Apple tak się stało, ale w każdym razie wyodrębniłem to, nie włącza się teraz przy uruchamianiu.
Silnik się nie włącza. I mój problem znikł. Po trzech formatowaniach byłem zdenerwowany. W końcu
Postanowiłem zrobić czysty rozruch, bo to jest czysty rozruch systemu bez żadnych programów i udało się. Także pamiętajcie, uruchamianie selektywne, odznaczamy załaduj elementy startowe, w usługach zaznaczamy ukryj wszystkie usługi firmy Microsoft, wyłączamy wszystkie, uruchamiamy ponownie system, połowę zaznaczamy i wyodrębniamy jeden bądź wiele programów, które nam w tym przeszkadzają w wyrzucaniu na pulpit. Jeśli macie kontakt z jakimiś forami internetowymi, gdzie są te problemy, porozsyłajcie ten poradnik, jeśli był pomocny, bo jeśli nie, no to nie. Także dzięki wielkie za oglądanie. Zastosuj i bas. Myślę, że poradnik się przydał i do zobaczenia w następnym klipie. Trzymajcie się, cześć!